Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Dany jest prostokąt o wymiarach 40 na 100. Jeżeli każdy z dłuższych boków tego prostokąta wydłużymy o 20%, a każdy z krótszych boków skrócimy o 20%, to w wyniku obu przekształceń pole tego prostokąta, no i pytanie, co się stanie, czy się zmniejszy, czy się zwiększy. Czyli wyjściowo mamy jakiś tam prostokąt o wymiarach 40 na 100. I teraz wiemy, że dłuższe boki wydłużamy o 20%, a krótsze boki skracamy o 20%. Czyli nowo powstały czworokąt, prostokąt będzie dłuższy, ale węższy. Czyli tak, jak do 100 dodamy 20% ze 100, otrzymamy 120, prawda? 20% ze 100 to jest 20, czyli po zsumowaniu mamy 120, czyli 20% razy 100 tutaj dopiszemy. A teraz jak od 40 odejmiemy 20% z 40, czyli to jest jakby 40 odjąć 0,2 razy 40, czyli to jest jakby 40 odjąć 0,2 razy 40, czyli 8, czyli 32. Czyli zobaczmy, nowo powstały prostokąt ma wymiary 120 na 32. Teraz weźmy, włączmy kalkulator. No i zobaczmy, co mamy. Pole najpierw tego początkowego to jest 40 razy 100, czyli 4000. Natomiast pole tego nowego to będzie 32 razy 120. Co tu się stało? 32 razy 120. Czyli mamy 3840, czyli tutaj jest 3840, czyli widzimy, że się zmniejszył. No i teraz pytanie, o ile? No to weźmy, sprawdźmy, o ile się zmniejszył, czyli podzielmy przez wyjściowy stan, czyli przez 4000. I mamy 0,96. 0,96, a stan wyjściowy był 1, było 1. 1 to jest inaczej 100%, a 0,96 to jest 96%, czyli widzimy, że zmalało o 4%, czyli odpowiedź D zmniejszy się o 4%.